Halo, halo, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Gadriel, a oto kolejny odcinek Zagrajmy w Medieval 2 Total War. Okej, wracamy do nagrywania.
Honor and serve, my lord.
Pan idzie do Torunia. Zdobyłeś Rygę tutaj bardzo dobrze, bardzo pięknie. I teraz tak, no wpierw Straż Miejska będzie przydatna bardzo. Tutaj mogę już, tak, tutaj już mogę rekrutować, więc pana poproszę. I chyba chciałbym cię zamienić w wioskę. Tak. To będzie wioska w Haliczu. Dobra, to zrobimy w ten sposób. Od dołu. Ryga się buduje. Wilno farmy tu się buduje. Szczecin połączone farmy. Buduje się kaplica. Praga kopalnia. Znaczy, chwila, zanim co, to... Dobra, budujemy wpierw. Praga jest tutaj, więc przyda się bardzo Straż Miejska przy... Nie, wpierw rynek. Toruń to jest zamek. Płodozmian? Tak, płodozmian. I Halicz to tutaj nic. Chyba że warsztat kowala. Okej, tutaj armia. Tu się armia przeszkala. Następnie tutaj już mamy. To was chciałbym doszkolić. Dobra. Raport rekrutacji Halicz. Ok. Dobra, raport końca tury. Kardynał nominowany. Tutaj armię bym chciał jakąś doszkolić. Tu jest, jak to jest? 6-5. No was będę chciał.
My lord. Yes. Orders, my
Chociaż nie. Chwila, wpierw M. No i teraz tak, polską szlachtę. Nie, nie chcę was. Nie chcę, nie chcę. Damy sobie włóczników. Bo tą polską szlachtę, no to jest trochę ciulowa ta jednostka. Tak prawdę mówiąc. Ale no cóż, skoro nie ma żadnej lepszej, to niech zostanie tak jak jest. Kraków coś? Nie, Kraków nic.
Perhaps I can help establish a bond between.
Okej. Koniec tury. Lecimy dalej. Ja się napiję. Ach.
Ach. Dobra. Duńczycy coś tam sobie robią. Nie chcę. Misja zakończona sukcesem. Hehe. Raport budowy. Kapliczka w Szczecinie. To weźmiemy sobie to. Kraków, targowisko. No i co? Nawadnianie. Wielki wydatek, ale bardzo potrzebny także. I tutaj rekrutujemy. Tu doszkalamy. I tyle. Okej, Magdeburg oblężają Niemcy. My teraz chyba sobie skoczymy na ruskich. Niemcy zostali pobici, dostali po pysiu. Nie. I jasni. Tutaj jest osada. Niezajęta? Jak to możliwe?
Yes.
Bierzemy całą armię.
Yes.
Poproszę was.
Yes.
Zostajesz ty.
Orders, my king.
Reszta idzie.
Marching to battle with pride, Lord. We go no further this day, my lord.
Teraz w Toruniu. Bardzo proszę mi doszkolić. Także armii. I teraz budujemy. Straż Miejska w Rydze. No to drogi. Francja, Anglia, Węgry, Wenecja. Dobra, wzrost cechy. Okej.
How may I serve?
Jak tam jest? 69%. A tu?
God's servant.
40. Tutaj jest jakiś księżulek? Nie, nie ma żadnego księcia. Okej. We Wrocławiu nic nie mogę zbudować.
Always a pleasure, dear ally.
Oho.
We shall honor the alliance.
Węgry chyba by szykowały na mnie atak. Co mi się bardzo nie podoba. Która to jest? To chyba te jednostki mają darmowe utrzymanie. Milicja miejska. Tak. Dobra. Lecimy dalej. Jeżeli Węgry nas zaatakują, no to wtedy będziemy mieli pretekst do tego, aby zniszczyć ich kraj.
Okej. Co wy tu tworzycie? Ja się pytam. Nie, nie chcecie? Książę Bolesław, idź tu.
Orders, my lord. Yes, Lord. Confronting the enemy.
Raport kardynalski. Okej. Dobra. Raport budowy. Farmy. W Szczecinie teraz. Łuczarz. Praga. To będzie... Praga jest tu. Ratusz. Halicz, warsztat kowala. No i kaplica. Dobra. Jak tam armia? No, już ładnie wygląda. Okej, i taką
An honor to serve, my lord.
armią idziemy dalej.
Yes.
Tutaj jest jakiś gród. Tutaj są już ruskie. I później tu są ruskie. No to co? Na południe czy na północ? Na północ idziemy. Okej. Pierw zaczniemy tu.
Honor and courage, soldiers. We march to war.
Toruń. Przeszkolimy sobie trochę chłopów, żeby były jednostki jakiekolwiek. Tutaj w Krakowie jest dobrze. Halicz się jakoś trzyma.
Yes, Lord.
Książę Bolesław idzie atakować Iasi, a my kończymy turę. Niemcy przejęli Magdeburg. Okej. Dobra, Duńczycy się ruszają jakkolwiek. Ty byś był nawet dobry. Ale nie. Papier europejski, okej.
Marching to battle with pride, Lord.
Utrzymaj. Co wy tu macie?
Yes, surrounding and besieging the settlement.
Nic nie macie praktycznie. W Wilnie coś się nie podoba wam.
The siege is ongoing, my lord.
Drewniana palisada.
An honor to serve, my lord.
Król idzie na rebeliantów.
Confronting the enemy honorably, my lord.
Toruń. Okej. Miasteczko się rozbudowuje. Wrocław. Buduj ulepszenie. Płodozmian w Toruniu. No to teraz. No to teraz sobie weźmiemy Teraz sobie zbudujemy no plac musztry, no po kolei idziemy z tymi jednostkami. Nie ma co zamulać. Kończymy turę. Mediolan przejął kupca niemieckiego. Okej. Dobra. Nie. No król, wiesz co masz robić.
An honor to serve. God be with us, men. I look forward to fighting you.
Tu masz trochę wojska, no.
If it is a fight you wish, come closer.
To jest słabe. Okej. Raport budowy. Ryga farmy. Połączone farmy. Szczecin Łuczarz. To stajnia. Praga ratusz miasta. To daj mi dom publiczny. Halicz kaplica. No to tego konstruktora balist możesz zrobić. Dwie tury do kapitulacji, kończymy turę. Okej. Dobra, dobra. Węgry chyba mają jedynie dwie prowincje. To by było dobre, gdybym chciał tych gnojów podbić.
An honor to serve.
W Toruniu zamieszki.
Honor and courage, soldier.
Dobra.
We march to war.
Trzeba doszkolić coś o małym utrzymaniu. Was. Was i was. Ojejku. Wilno. No i teraz tak. I płodozmian. Koniec tury. Lecimy z tym koksem, nie ma co się pierdzielić, bo po Medievalu czekają kolejne serie.
Enemy lies defeated. We are victors!
No. Mamy kolejną osadę.
Strength, honor, and victory!
Co tu jest? To jest gród. Okej. To urząd werbunkowy wpierw tutaj budujemy. Armia. Zrekrutuj mi tak.
An honor to serve, my lord.
Armia zostaje wysłana na ruskich.
My lord. Confronting the enemy honorably, my lord. Be ready to move in the morning, men.
Armię wysyłamy na ruskich, nie ma co. Dyplomatyczne wieści, dobra, raport rekrutacji. Wilno, drogi, to farmy. Stajnie. Buduj ulepszenie zamku. Praga. Karczma. Toruń to będzie stajnie. No i w Krakowie już nic nie zbuduję.
Polska szlachta w stolicy.
Yes.
O Jezu, ale ja was nie chcę. Won. Naprawdę ja was nie chcę. Przeszkolimy jeszcze was. Lecimy dalej. Król. A co tu jest? Tu jest jakaś osada. To jest chyba wioska rybacka. Dobra. Okej. No pomożemy tym ruskim trochę, jak na razie. Ale później i tak będziemy musieli ich zmasakrować.
An honor to serve, my lord.
Krucjata do Tunisu.
Honor and courage, soldier.
Zwerbuj kapłana w Szczecinie.
We march to war.
A, tutaj jest po prostu praktycznie niebronione. Więc na spokojnie będziemy mogli to zająć. Budowa. Jasi, urząd werbunkowy. No to oczywiście farmy. Ryga. Punkt handlu żywnością. Halicz. No w Haliczu już nic nie zrobię. Tutaj jest... Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, drogi panie? Tu jesteś.
An honor to serve, my lord.
Idź tu.
Yes.
Zbuduj no strażnicę.
Setting a keen watch here, lord. Be ready to move in the morning.
Tutaj gdzieś chyba powinna być jeszcze jedna wioska taka buntownicza. Tak. Jeszcze jedna wioska buntownicza zapewne jest na tych terenach. Węgry się wycofują. Bardzo dobrze. Nie.
With honor. Be ready to move in the morning, men.
Wilno 4 jednostki. Okej. Nie, nie okej. Straż miejską tu zbudujesz później.
An honor to serve, my lord.
Następnie ty idziesz tu.
An honor to serve, my lord. Confronting the enemy honorably, my lord.
Helsinki. Nie. Ile tur? 3 tury. Raport dyplomatyczny. Krucjata się wzmaga. Dobra. W Krakowie bym coś zbudował, prawdę mówiąc. Sieć kopalń. Boost do ekonomii. No i kończymy turę. Ktoś chyba umarnął sobie. Ciekawe kto to był. No.
Leaving the army.
Papież umarł. No moim zdaniem... Aha. No na pewno nie Węgry. Anglia. Okej. O cię chuj.
Orders, my
Króla tu nie mam. Fuck me. Oh shit. Dobra.
An honor to serve, my lord.
Ty.
An honor to serve, my lord. Yes.
Zapierdzielaj.
An honor to serve, my lord. With honor.
Książę.
Ready to move in the morning, men.
Lecisz tu.
God be with us, men. We march, my lord. Moving to engage. My lord, besieging settlement.
3 tury. Okej.
The siege is ongoing, lord.
Raport budowy. O Jezusie. Iści farmy. Ulepszaj. Ryga. Dom publiczny. Wilno połączone. Dobra, to się już buduje. Szczecin. Płodozmian. Praga. Karczma, no to teraz Straż Miejska. Wrocław płodozmian. To teraz rynek. I to tyle? Nie, jeszcze Toruń. Strzelnica. No, dawaj mi to.
We stand down, men.
Okej.
Break the siege.
Niemcy idą zaatakować Szczecin. Czy mi się posrało totalnie? To byłoby bardzo
Greetings. Our people have magnificent.
niedobre.
You have made us very goodbye. It has been a pleasure.
Okej. Mamy sojusz z Wenecją teraz. Mediolan. Dobra, no szybko, szybko ludzie. No ten król mi kurde umarł no w takim momencie. Ech. Gildia Kupiecka chce. Kurwa mać. Ja pierdolę. Armia mi spierdoliła.
An honor to serve, my lord.
Kurwa mać. Dobra. Idź do Torunia.
With honor. An honor to serve, my lord.
A ty pójdziesz. Kurwa mać. Nie no, ty się wracać musisz. Bo jak zaatakują nas te chuje, no to
Yes. Be ready to move in the morning, men.
będzie słabo. No kurwa w takim momencie. I to jest po prostu... To jest po prostu chamstwo. Ja pierdolę. Dobra. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie.
Florin, Gilda, either is good with me.
Zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ja byłem Gadriel, wy byliście wy, a to był Medieval 2 Total War. Narka.